A kiedy zakładam czapeczkę z daszkiem, czuję się niczym trener Pokemon. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Marzec to oczywiście premiera bardzo wyczekiwanej serii LEGO Pokemon, a ja tutaj mam markę Mega i zerknijcie, Leśne Centrum Pokemon, ależ to dobrze wygląda. Właśnie tak wyobrażałem sobie tą pierwszą falę zestawów. Niewykluczone, że otrzymamy coś podobnego i jeszcze z minifigurkami, ale póki co jest naprawdę lipa. W każdym razie tutaj za sto sześćdziesiąt złotych, tak, tak, nie przesłyszeliście się, kupiłem całkiem solidny zestaw, sześćset czterdzieści osiem elementów. Mamy tutaj cztery Pokemony, jest Eevee, jest Togepi, jest Pikachu, no i Chansey. Okej, zaraz to sobie omówimy, zobaczymy, co jest w środku. No i powiem wam, ja jestem przynajmniej zadowolony z ciężaru tego pudła. Lećmy! Nie dam za to głowy, ale wydaje mi się, że ten zestaw wyszedł w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. O, tak przynajmniej gdzieś tutaj wyczytałem. Przyznacie sami, jest tutaj wszystko. Od jakiegoś miejsca, co by podjeść, odpocząć, aż po te specjalne ustrojstwa, żeby wyleczyć Pokemony. Będziemy się temu przyglądać. Tutaj propozycja, żeby to jeszcze rozszerzyć o inne zestawy. Do pełni szczęścia brakuje tylko pielęgniarki Joy. A, Brock byłby naprawdę rozczarowany, ale dobra, otwórzmy, sprawdźmy zawartość. Ja pamiętam, że te pudła, o, jakoś tak się otwierało, fikuśnie. A co tam w środku? No naprawdę sporo elementów. Słuchajcie, cena katalogowa jest ciężka do ustalenia. Wydaje mi się, że ja trafiłem na taką naprawdę świetną ofertę. Jeden zestaw się ostał jakiemuś sprzedawcy na Allegro, więc długo się nie zastanawiając po prostu wziąłem. <laughs> Szybko zacharapczyłem. Okej, no tych woreczków całkiem sporo. Zobaczymy też, jak dobrze składa się ten zestaw, ogólnie te klocki, bo jak przez mgłę pamiętam ostatnie sety z klocków Mega z tej marki. O, no i zerknijcie. Ty, no tutaj była masa gatunków, oczywiście głównie pierwsza generacja, ale chyba nie tylko, no tak, bo niektóre poksy to są mi tak jakoś nieco gorzej znane. Kiedyś to byłem wielkim fanem Dragonite'a, tak mi się wydaje. Myślałem, że on pokona wszystkie Pokemony, a potem przyszedł Pikachu i co? Elektryczny atak chwycił go za czułki i tyle z tego było. No dobra, idę budować. Tutaj będzie sporo roboty, ale też znowu może nie aż tak dużo, niecałe siedemset klocków.
Tak jak widzieliście, na początku było czternaście worków z klockami, budowałem nieco ponad godzinę, myślę, że tak godzinę piętnaście, jestem naprawdę zadowolony. Przypominam, dałem za ten zestaw sto sześćdziesiąt złotych, a mamy tutaj naprawdę urocze funkcje bawialne. <laughs> Zaraz Wam pokażę, do czego służy ten przyrząd, bo tam w środku rusza się kilka rzeczy, a nawet moglibyśmy jakiegoś Pokemona ustawić w tym miejscu i on też tak śmiesznie podskakuje. Oczywiście nie wszystko jest idealne. Te klocki łączą się raczej dość ciężko, to znaczy nie jest źle, ale bywa tak, że te paluchy delikatnie bolą. Miałem kilka porysowanych szyb, ale ogólnie fajnie, że nie ma tutaj żadnej naklejki i na przykład ten płotek, no tak bezsensownie ustawiony, chyba że rozszerzymy ten secik o inne zestawy, wtedy można to obrócić i ma to wtedy ręce i nogi. Nie ma dachu, ale to mi chyba zbyt mocno nie przeszkadza. trzydzieści trzy centymetry długości, no bo ten mechanizm no trochę tam nam wystaje po bokach, dwadzieścia dwa centymetry szerokości, czy też jak wolicie głębokości, bo tutaj przed tym centrum no jest jeszcze sporo trawnika, a także prawie czternaście centymetrów wysokości. No nieźle, słuchajcie, a znając klocki mega, zdziwiłem się, że nie ma tutaj żadnego światełka albo czegoś w tym guście. Zaglądamy do środka. Na razie zabrałem stąd Pokemony, żeby niepotrzebnie nas nie rozpraszały, ale zerknijcie na to atrakcyjne wejście. Obrotowe drzwi już żeście widzieli, są także latarnie, kamulce, trochę roślinności, no i bardzo podoba mi się tutaj to oczko wodne, ciekawa, transparentna płytka. No ale, ale, chwytamy sobie na przykład w tym miejscu, musimy mocno szarpnąć, no i otwiera nam się budynek. Te dwa segmenty bylibyśmy w stanie odhaczyć, ale na razie obejrzyjmy to właśnie w takiej formie. Tutaj miejsce do odpoczynku. Jest taka narożna kanapa, jakiś kwiatek. Po tej stronie widzę filiżanki, trochę jedzenia. No nie wiem, to chyba dla Pokemonów, bo one miały takie swoje specyficzne Scooby chrupki, o ile dobrze pamiętam. Tą część można byłoby zabudować, ale w sumie no, ten zestaw nie może być też idealny. Jeżeli zaś chodzi o naszą pokemonową pielęgniarkę oraz tą ladę, no to wygląda to całkiem zgrabnie. Tutaj mamy komputer, taki oto laptop, jest kilka pokeboli, a nawet taki jeden ultra ball. No i kiedy sobie tą wajchą pomachamy, widać, że różne rzeczy się dzieją. O, Różowy Pokemon buja się na prawo i lewo, bardzo fajnie. Pikachu podskakuje, a tutaj mamy maszynę, no najprawdopodobniej do jakiegoś wirowania, albo jeszcze lepiej do transferu Pokemonów z Pokeboli, no bo przecież pamiętacie, że aż na przykład przed wielkimi turniejami mógł sobie popodmieniać wybrane stworki. No odhaczmy takiego, o, jednego. Niestety, jak to wejdzie, to wejdzie naprawdę mocno i musimy sobie kawałek lady ściągnąć, później to odhaczyć, no i teraz bylibyśmy w stanie wprowadzić do środka naszego Pokebola. Fantastycznie byłoby, gdyby, wiecie, po obrocie gdzieś tam to wypadało, znikało, ale aż tak dobrze nie ma. Natomiast wiecie, jeżeli chodzi o całość tego przedsięwzięcia, całość tego centrum Pokemon, to ja właściwie jestem zadowolony. No chyba bardzo podobnie wygląda to we wszelkiej maści grach wideo, prawda? A zerknijmy jeszcze na stworki. Delikatnie mówiąc, Pokemony nie są idealne, a na pewno nie wykonano ich w jednakowej skali, chyba że mamy do czynienia z naprawdę przepotężnym, ogromnym egzemplarzem Togepi. W każdym razie Chansey, Pokemon obdarzony mocami leczniczymi. Ach, nieźle, fajny wybieg, że zrobiono tutaj nadrukowane ręce, ale po boku, o, widzimy tam za dużo środka. Z drugiej jednak strony możemy pomachać tymi uszami, czułkami, czy co to tam jest. Okej, fajnie odzwierciedlono tą bryłę, taką mocno okrąglutką, niczym Snorlax. I tutaj właściwie oprócz tego boku nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o Pikachu, paradoksalnie on mi się tutaj podoba. Jest taki uroczy, choć widać te wszystkie elementy ruchome. O, <laughs> wygląda to tak, jakby miał rękawice, ale ogon wykonano całkiem, całkiem, tylko różni się kolorem żółtego. No ale dobra, wiecie, grupa Lego też ma przeróżne problemy, jeżeli chodzi o kolorowe klocki. Właściwie to tutaj wszyscy oprócz Pikachu są typu normalnego. Zdaje mi się, że dopiero później przy debiucie czwartej generacji Togepi zyskał typ baśniowy. Jeżeli chodzi o tego mrugającego do nas Eevee'ego, o to nie jest to jakiś bardzo groźny Pokemon, ale może ewoluować w taką swoją wersję lodową, ognistą, baśniową i kilka jeszcze innych. Ciekawie zrobiono to futerko. <laughs> W ogóle to mrugnięcie też jest dobrym patentem, no i bylibyśmy w stanie pomachać uszami. Ba, tutaj pozowalność jest całkiem duża, jak na tego rozmiaru zwierzaka czy też Pokemona, ale umówmy się, z profilu, kiedy spoglądamy na te kończyny, wygląda to raczej średnio. No tak, najlepiej to prezentuje się Togepi, ale też umówmy się po raz drugi, tutaj poprzeczka była niewysoko, to znaczy ten Pokemon jest dość łatwy w wykonaniu. O, Takie prefabrykowane elementy, nadrukowana skorupka i trochę może poruszać zarówno nogami, jak i rękoma. Okej, jestem zadowolony z tych stworków. Ogólnie rzecz biorąc, to w tych zestawach pojawiało się naprawdę sporo stworów i tam zauważyłem przy instrukcji taką rozpiskę, gdzie można się przyjrzeć, jakie egzemplarze występowały w ramach wtedy istniejących zestawów. Okej, nieźle. To ładnie, teraz się przyjrzałem, no i ten Pokemon, który opiekuje się jajkiem, powinien mieć uszy położone po sobie, a ja trzymałem go praktycznie całą recenzję w takim stanie wzburzenia emocjonalnego. Nieważne, podoba mi się wykonanie, nie zawsze podobają mi się te klocki, a właściwie to, że trzeba mocno się z nimi męczyć, no i ten mechanizm, wiecie, to, że to wszystko się obraca, podskakuje, to jest przeciągnięte praktycznie przez cały zestaw. Wydaje mi się, że jakieś takie drobne rzeczy wizualne dałoby radę poprawić, ale hej, ja zapłaciłem sto sześćdziesiąt blach, taki zestaw, gdyby wypuścili go Duńczycy, no to katalogowo kosztowałby czterysta i więcej. Zresztą widzieliście, jak wyglądają Lego Pokemony. Ja fanem nie jestem. Co innego klocki Mega, to mi się podoba, to szanuję i dam tutaj notę, no wiecie, zważywszy na te wszystkie minusiki, osiem na dziesięć. Tak to widzę, ale pamiętajcie, te zestawy, no moim zdaniem, są godne polecenia i w tym momencie są lepsze niż te grupy Lego, ale zobaczymy, co jeszcze Duńczycy wypuszczą, bo nie powiedzieli ostatniego słowa. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, czy macie jakieś sety od klocków Mega, no i do zobaczyska, hej!